Cześć, witajcie. Dzisiaj vlog z biegania. Dzisiaj będzie taki tip ode mnie. Spraw, by otoczenie Ci sprzyjało. No to zaczynamy. Ja lubię przykłady, słuchajcie, bardzo mocno jestem tak osadzona, e, można powiedzieć, w praktyce, jeżeli chodzi o nowe nawyki i w ogóle pracę nad sobą. E, I lubię przykłady. E, I o co chodzi w tym otoczeniu? Spraw, żeby otoczenie Ci sprzyjało, czyli wdrożyłaś lub chcesz wdrożyć nawyk porannych ćwiczeń. Ale Twoją wartością też jest porządek w domu, lubisz, żeby było czysto. I teraz tak, jeżeli przygotujesz sobie w piątek otoczenie, czyli w domu będzie poukładane w miarę, posprzątane, oczywiście nie musi być super posprzątane, ale żeby nie było tak, że jak wstaniesz, będziesz chciała wyjść, to to, co też jest dla Ciebie bardzo ważne, Cię zawoła. Czyli zobaczysz, no tak, podłoga się klei, śmieci niewyniesione. Akurat śmieci można też na trening pod, przed treningiem wynieść, więc to akurat okej, ale jeżeli będzie tak, że tak dużo rzeczy Cię zawoła, które też są dla Ciebie wartością, czyli na przykład właśnie sprzątanie, bądź jakieś rzeczy nieposegregowane, niewyniesione, niezałatwione, jeżeli to Cię zawoła, to to Cię po prostu pod, powstrzyma przed, przed tym, co chcesz zrobić. I w tym przykładzie otoczenie będzie takie, że wcześniej, w piątek przygotowujesz sobie ubranie, przygotowujesz sobie buty, które Cię zawołają. O tym już często mówiłam, właśnie o tym, że dajemy sobie, dajemy swojemu mózgowi taki bodziec, że dzisiaj trening, buty na mnie czekają, zegarek treningowy czeka, ubranie. No i, i właśnie o to chodzi, żeby przygotować otoczenie. Otoczenie, część dalsza, czyli jak przygotować otoczenie, żeby sprzyjało Twoim nawykom. Na przykładzie rzucam nałóg słodyczy. Więc tak, słuchajcie, jeżeli jest tak w domu, że Ty robisz zakupy, Ty decydujesz o tym, czy te słodycze będą, to decyzja jest Twoja. Jeżeli jest tak, że masz starsze dzieci i one kupują sobie słodycze, no to prosisz je, słuchaj, jeżeli chcesz jeść te słodycze, to zabierasz do swojego pokoju i nie, nie pokazujesz mi, nie częstujesz mnie, bo ja teraz podjęłam decyzję, że nie jem słodyczy. No i prosisz, wiadomo, jeżeli to jest nastolatek, no to rozmawiasz z nim, mówisz, jaką podjęłaś decyzję, że nie jesz słodyczy, nie chcesz, żeby cię ktoś częstował, To będzie trudne, bo jeżeli ty taki, taka publiczna deklaracja, o której mówi chociażby, um, chociażby autor książki, chyba Cialdini bodajże, taka publiczna deklaracja jest, jest trudna, bo wtedy wiadomo, no, powiedzieliśmy innym, że rzucamy słodycze. Ale powiem Wam, że to jest taki mocny, mocna, mocna rzecz. Jeżeli się zdeklarujemy przed innymi, to wtedy łatwiej będzie nam to utrzymać, bo jednak lubimy się deklarować też. No, często jest tak, że jak deklarujemy się przed samym sobą, nie zawsze dotrzymujemy sobie e, słowa. A przed innymi już jest nam e, trudniej. I teraz tak, jeżeli e, twój mąż, twoja rodzina jedzą słodycze, te słodycze są w domu, nie wiem, masz taki nawyk, miseczka z cukierkami, to wszystko nie sprzyja, to jest otoczenie, które nie sprzyja twojemu nowemu nawykowi. Więc cukiereczka, <laughs> miseczka z cukiereczkami musi zniknąć i zostać zastąpiona na miseczkę z owocami, na miseczkę z migdałami, na miseczkę z, z czymś, co jest, z kulkami mocy na przykład, które niekoniecznie lubisz, bo jak wiesz, że jak zjesz jedną, to już będziesz taka pełna, bo to są takie syte bardzo kuleczki. Więc no, to musi zniknąć, dlatego że każdy taki wzrokowy bodziec, który przypomni Ci o Twoim nawyku, który miałaś wcześniej, czyli podjadanie słodyczy, no to, to jest przygotowanie otoczenia. I bardzo ważna rzecz, wspólna szafka, do której zaglądasz. Jeżeli, ta, jeżeli myślisz, że tam mogą być słodycze, które są dla dzieci, tam mogą być słodycze, które są dla męża, i ty będziesz otwierać tą szafkę i będziesz innym dawać te słodycze, ale sama nie jeść, no to mogę ci od razu powiedzieć, że twoja, twój zasób silnej woli będzie się po prostu wyczerpywał po każdym takim zetknięciu się ze słodyczami. Także to jest osobna szafka, bądź taka szafka, gdzie jest zamknięte pudełko, w którym twoja rodzina, no oni, oni nie muszą po prostu się do ciebie dostosowywać, więc niech oni sobie jedzą te słodycze jak chcą. Tylko niech to będzie w ciemnej, w ciemnym pudełku, oni sobie to będą tam zamykać, bądź jakaś inna szafka, coś takiego, co ty nie będziesz, gdzie ty nie będziesz musiała chodzić, nie będziesz musiała tego otwierać, nie będziesz musiała tego oglądać. <laughs> Teraz możesz sobie tak pomyśleć, ojej, tyle zachodu, yy, tyle zachodu, te, muszę kupić ciemne pudełko, oni muszą tam chować, nie mogą przy mnie jeść. Co ci mogę powiedzieć?
Po prostu yy, chcę, żebyś była świadoma, że te rzeczy na ciebie działają, nawet jeżeli ty sobie myślisz, yy, od dzisiaj nie będę ich jeść, to na mnie nie działa, oni mogą już przy mnie jeść. To będzie, mm, to będzie coś takiego, że ty powiesz dzisiaj, e, ojej, dzisiaj faktycznie mi się nie chce jeść. Następny dzień będzie, dzisiaj mi się nie chce jeść. I tak może być tydzień albo dwa, ale przyjdzie słabszy moment. Ten moment słabszy zawsze przychodzi. I wtedy, wtedy po prostu będziesz taką ćmą, która trafi do tej szafeczki. I jak się na to przygotować? Jak się przygotować na słabszy moment będzie w moim następnym wideo. Niestety nie było warunków do końcówki, więc nagram Wam się jeszcze, jak ja przygotowuję się do tych słabszych momentów. Do zobaczenia!
Jeżeli chcesz zdrowo się odżywiać, to pobierz mój planer zakupów i posiłków oraz subskrybuj mój kanał.